Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym przypomnieć wam, jak zrobić zmianę motywu w tle na YouTubie. Wchodzimy w Google Chrome. Mamy też czarny Google Chrome. Później wpisujemy YouTube. Robimy trzy kropeczki, żeby nam powiększyło. Wersja na komputer. O. I teraz robimy tak. Powiększamy, żeby nam było widać, jak to robimy. Klikamy mój kanał. I aby zmienić tapetę na YouTubie, żeby nam w tle była zmieniona, to następnie mamy tutaj nasze tapety. Zrobimy w galerii, no, bo na przykład mamy różne tapety. Możemy sobie wybrać. Aby którąś zmienić, aby którąś tapetę zmienić, klikamy na zmianę tapety. Oczywiście można modyfikować, ale ja nie będę modyfikował, tylko od razu kliknę wybierz i mamy już zmienioną tapetę. A jeżeli się podobało, proszę o subskrypcję, łapkę w górę i udostępnienie. Dziękuję za dotychczasową subskrypcję. Zapraszam na kolejne filmy. Cześć. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Subskrybujcie kanał, pozdrawiajcie, jeżeli macie kogo. Pozdrawiam, pozdrawiam gorąco i serdecznie. Cześć.